Hejka wszystkim, witam Was na kanale Zaczytana. Ja jestem Aurelia i dzisiaj przychodzę z nowym filmem. Będzie to film, który był też rok temu, więc stwierdziłam, czemu tradycja mogłaby się nie powtarzać. I będzie to film premiery 2024 roku, jakby styczniowe, które mnie interesują, bo jakby wiecie, rok temu też nagrywałam taki, tylko z 2020, z premierami roku 2023, a teraz z rokiem 2024, więc stwierdziłam, niech tradycji stanie się zadość i powiem Wam, że chyba dawno nie widzieliśmy mnie nagrywającej film o tej porze dnia, gdzie nie muszę jeszcze włączać światła i jest dobre światło, więc doceńmy to, że mi się chciało i też doceńmy to, że jest przerwa i mogę kiedy to nagrać. I tak, mam tutaj swój piękny komputerek, który będzie mi towarzyszył i będę Wam na bieżąco pokazywała te premiery, żebym nie miała tutaj kartek przyklejonych, jak było rok temu. I tak, też od razu chciałabym wspomnieć, nie będą dla wszystkich najbardziej interesujące premiery, bo ja tutaj się chcę głównie skupić jakby na moich, takich najciekawszych, które mnie najbardziej zainteresowały, bo nie będę tutaj dawała na przykład Venoma dwójki, mimo że wiem, że jakby dużo ludzi bardzo na to czeka, ale ja na to nie czekam, dlatego jakby, wiecie, chcę mówić o książkach, które mnie interesują na tym kanale i tak, i już tym pozytywnym akcentem możemy zaczynać, więc bez zbędnego przedłużania zaczynajmy. Dobrze, na sam początek coś, co naprawdę na wielu może zaskoczyć, czy w pozytywny sposób, czy w negatywny, nie wiem. Ale powiem Wam tak, powiem Wam trzy rzeczy, po których naprawdę możecie, Aurelia, co się z Tobą stało? Po pierwsze, jest to książka z Niezwykłego, jest to polska autorka, jest to autorka, która pisała na Wattpadzie i zachęciła mnie Vela Trading Soul. Jak to, powiecie, się stało? Sama nie mam pojęcia, szczerze mówiąc. Ale tak, już wracając, jaka to jest książka? Jest to książka Między wierszami Izabeli Nowaczyk, którą możemy kojarzyć z serii Because of You. <sighs> Więc tak, ogólnie sama trochę nie wiem, czemu akurat mnie to zaciekawiło, bo troszeczkę to wygląda, no, troszeczkę to ma taki właśnie vibe First Not You, bo jest taka niby idealna dziewczyna, ale zepsuta od środka, tylko troszeczkę inne. Już Wam <laughs> opowiem, o czym to jest. Mamy tutaj pewną dziewczynę, Susan Follers, nawet nazwiska mają podobne. Susan Follers, która poświęca całą swoją energię dla pianina, jest bardzo na tym skupiona, ponieważ bardzo dużo tato od niej wymaga, jeśli chodzi o grę na pianinie. I mamy też również tutaj w tej książce przemoc rodzinną i wiecie, jakby nasza Susan zbytnio nie wie, co innego robić, niż robić to, o co ją prosi jej toksyczny bardzo tata, dlatego to robi. I każdy nie widzi, żeby było coś nie tak, oprócz pewnego chłopaka, Christophera Lavonsa.
który jako jedyny zauważa, co się dzieje w jej życiu. I wiecie, to wygląda na taki trochę słodki romans z ważnym wątkiem, ale w sumie tak naprawdę nic więcej. Czemu mnie to <laughs> zachęciło? Jeszcze raz powiem, nie mam pojęcia. Ale tak, jakby dawno nie czytałam czegoś takiego, a może akurat się przekonam, może kiedyś się tak wydarzy, że zakupię tą książkę, co byłoby bardzo dziwne, że jakbym miała ją zakupić z własnej woli. Więc może Izabela Nowaczyk mnie nie zawiedzie tym tytułem. Byłabym bardzo zadowolona tym. Następnie mamy premierę, którą nie ukrywam, jest jedną z takich dla mnie ważniejszych premier, na którą bardziej czekam. Jest to Pamiętnik Księżniczki, tom pierwszy. I w ogóle to bardzo ciekawie i fajnie się zapowiada, ponieważ mamy tutaj, ona się nazywa Sophie? Nie. Mamy tutaj Mię, która troszeczkę na siebie początku opisuje i opisuje nam głównie, że ma zagrożenie z algebry, co tutaj jest bardzo ważne, i rodzice są, z tego co mi się wydaje, na rozwodzie, przynajmniej tak wynika z opisu, i jej mama zaczyna randkować z nauczycielem ze szkoły, z nauczycielem algebry, od którego, przypominamy, Mia ma zagrożenie. A następnie się dowiadujemy, że ich tata im mówi, że jest zaginionym księciem, który jakby, <laughs> że jego córki potem odziedziczą po nich majątek i wtedy życie Mii po prostu zmienia się o 180 stopni. Dlatego jest to bardzo ciekawe. Sam opis mnie też zachęcił, bo jest tak napisany nie tak poważnie, tylko tak bardziej... Wydaje mi się, że to będzie taka książka po prostu, na której się dużo pośmieję i naprawdę się nie mogę jej doczekać, ponieważ jakby <laughs> bardzo fajnie się zapowiada i bardzo tak przyjemnie i bardzo potulnie. Mam nadzieję, że dobrze mi wyszło to opisanie opisu, ale tak, to jest na pewno pozycja, której nie mogę się doczekać. Kolejną pozycją, jaka mnie bardzo zainteresowała, jest książka Przecinaczka. I ja tutaj może tym razem się bardziej posłużę opisem, bo ciężko mi to tak ubrać w słowa, żeby to dla Was miało sens i żeby to dla mnie miało sens, więc zaczynajmy. W świecie, w którym dzieci bogów dziedziczą ich moce, potomki greckich Moir pracuje nad sprawą serii dziwacznych zabójstw, a jednocześnie musi ocalić swoje siostry, całe miasto, a także chłopaka, z którym łączy ją nić przeznaczenia. W rodzie bogiń losu zawsze przychodzi na świat troje dzieci opiekujących się nićmi, które łączą ludzi z ukochanymi osobami, ulubionymi rzeczami, a także samym życiem. Jedno je tka, drugie wzmacnia lub osłabia, a trzecie przecina. Najmłodsza z sióstr, Ora Lo, wykorzystuje swoje zdolności prywatnej agencji detektywistycznej na wpół Pynym mieście Alte jej życie zmienia się, gdy dostaje niecodzienne zlecenie. Ktoś uprowadza kobiety, okalecza ich nici ciała i ożywia w ten sposób przerażające zmory, które następnie krążą po mieście jako bezwzględne zabójczynie. Lo robi wszystko, aby odszukać winowajcę. Musi współpracować z Aidenem Ruchną, nie mam pojęcia, jak to się czyta, prawą ręką niesławnej królowej gangów, chłopakiem, z którym łączy ją rzadka powstała jeszcze zanim się poznali nić przeznaczenia. To jest opis, jak dla mnie jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo ciekawy i sam ten pomysł na to, że się rodzi trójka dzieci i jedno jakby tworzy nici, drugie je wzmacnia lub osłabia, a trzecie przycina, jest to naprawdę dla mnie ciekawy aspekt i nigdy się jeszcze z czymś takim nie spotkałam w literaturze, więc naprawdę jest to dla mnie bardzo pozytywne i bardzo miłe doświadczenie, jakiego mogę tutaj przeżyć i jakby jest naprawdę interesujące, tylko troszeczkę mnie przeraża cena, bo kosztuje 41 zł, ale nieważne, samo w sobie jest naprawdę super. Następnie mamy książkę, o której akurat nie chcę zbytnio czytać opisu, tylko Wam powiem z tego, co wiem. I jest to 7% Ro Devereux. Chyba to dobrze przeczytałam, przepraszam bardzo, ale mam problem z angielskimi tytułami. I mamy tutaj chyba na historię tego, jakby słyszałam od Give Me Books, więc mogę się mylić. Mamy tutaj historię dziewczyny, która stworzyła aplikację do znajdywania miłości swojego życia i ta miłość, i ta aplikacja znalazła miłość jej życia, ale ta aplikacja działa w iluś tam procentach, ale nie działa w 7%. Jakby wiecie, jest zawsze te 7%, że się może mylić. I wiem, że to jest taki chyba wątek Friends to Lovers, potem jest Stranger, a potem Lovers. Chyba tak. Chyba nie pomieszałam, więc naprawdę jakby to jest mega ciekawe, mimo że ja nie czytam zbytnio takich romansów, jakby clue romansów. To nie jest może romans, bardziej taka młodzieżówka z wątkiem romantycznym, ale to się naprawdę bardzo ciekawie zapowiada, bo nigdy też nie słyszałam o takiej pozycji, która miałaby właśnie coś takiego programowanie z wątkiem romantycznym. Naprawdę bardzo ciekawie to się zapowiada. Teraz książka, której nie znalazłam jeszcze na Empiku, ponieważ nie jestem pewna, czy miała już jakby premier, jakby zapowiedź na Empiku, ale jest już na stronie wydawnictwa, więc chcę Wam o niej również opowiedzieć, ponieważ mnie bardzo zachęciła i wiecie, będzie coś pisania, ale już Wam mówię, co to jest. Jest to Opowiedz mnie na nowo i jest to książka Lankali. Czy tutaj Aurelia z przyszłości i teraz jakby nie jestem pewna na pewno, czy to jest jakby książka Lankali, bo coś tam wydawnictwo tam dało jakieś tam informacje, ponieważ na okładce nie ma autora, ale chyba gdzieś mi mignęło, że to jest jakby kolejna pozycja Lankali, ale nie jestem pewna, więc Raczej jest, ale jakbym się myliła, to wiecie. Czyli to jest pseudonim autorki, która napisała Zakochaliśmy się w nadziei. A ja z tą książką mam takie trochę love-hate, ponieważ jakby przeczytałam do 150 strony, ale potem jakby ją odłożyłam z niewiadomych powodów. Ale tego jestem szczególnie ciekawa, jakoś zbytnio nie, szczerze mówiąc, jak dla mnie, z moim zdaniem, ta książka jakby okładkowo wygląda na jakieś 2015, ale to nie wiem, może w realu wygląda ładniej, ale już Wam opowiem opis, a tak naprawdę Wam go przeczytam, ponieważ też również chcę, żeby to jakoś dobrze brzmiało wszystko. 19-letni Kai wierzy w moc słów. Cały dzień spędza w szpitalu, opowiadając pacjentom baśnie, by mogli stać się ich bohaterami i pokierować własnym losem. Tutaj już trochę takie nawiązanie do Zakochaliśmy się w nadziei, bo tam też był szpital. Sam jest jednak zagubiony i wciąż szuka dla siebie opowieści, która dałaby sens jego życiu. Gdy poznaje niewidomego Chrisa, czuje, jakby jego stopy skręciły nagle na ścieżkę, o której imieniu nawet nie wiedział. Czy nowo poznany chłopak wypowie słowa, których Kai jeszcze nigdy nie usłyszał? I czy gdy wszystko zacznie pokrywać popiół, te słowa wystarczą, by ruszyć przed siebie i mimo przeciwności losu napisać swoją baśń? Jest to też również bardzo ciekawy motyw, ponieważ znaczy jakby widzimy tutaj troszeczkę nawiązanie do Zakochaliśmy się w nadziei, bo jednak Zakochaliśmy się w nadziei było bardzo dużo w szpitalu i tutaj z tego, co widzimy, też prawdopodobnie będzie. Sama nie wiedziałam nawet, że to będzie miało wątek LGBT, wątek orientacja, nie wiem, sorry, przepraszam, ja nie kumam tego zbytnio. Więc tak, ale naprawdę mnie to zaciekawiło i na pewno coś będę z tym realizowała. Więc tak. Dobrze, moi drodzy, i to na razie na tyle, jeśli chodzi o premiery, które mnie ciekawią w tym roku. Nie jest może ich jakoś dużo, bo jest tylko 5, ale wiecie, tam na pewno wyjdą jeszcze jakieś ciekawe w międzyczasie. Dajcie mi koniecznie znać, jakie Was interesują premiery na rok 2024 i przy okazji chciałabym Wam życzyć szczęśliwego nowego roku, ponieważ prawdopodobnie wleci jeszcze jeden film na YouTube'a przed nowym rokiem, ale to wiecie, wolę jakby nie ryzykować, bo może się coś wydarzyć, jednak nie wleci film, więc życzę Wam szczęśliwego nowego roku, mnóstwo radości. Ja się z Wami żegnam, życzę Wam miłego dnia, bądź nocy, trzymajcie się, cześć!